Cześć kochani, witam Was sobotnio w mojej niebieskiej kuchni. Dziś pomyślałam, że zrobimy coś fajnego na śniadanie, a mianowicie placuszki zielone ze smoothie. Pierwszy raz będę robiła ten przepis, więc będziemy testować go wspólnie. Moje dziecko już czeka głodne, więc musimy się pospieszyć. Ja już mam przygotowany przepis w Thermomixie. Biorę rozpocznij gotowanie i zaczynamy od 100 gramów banana. Otwieram banana. Podobno dziwnie otwieram banana. <laughs> Ciekawa jestem, czy Wy też zaczynacie od ogonka, czy może od tej części z tym czarnym końcem, który zawiera całe zło tego świata, jak to mówi mój mąż. Wsypuję sobie 100, wrzucam 100 gramów. Nie, zobaczymy, czy wystarczy mi jeden banan, ale chyba tak. Czyli taki jeden mały banan. I 96 wystarczy. 40 gramów liści szpinaku. Także fajne, zdrowe śniadanko. Przemycamy dziecku przy okazji coś zielonego. Ja uwielbiam zieloności, ale jak wiemy, z dziećmi jest różnie, więc dobrze jest tutaj przemycić coś inaczej. 40 gramów jogurtu greckiego. Ja nie daję jogurtu, ponieważ moje dziecko jest uczulone na nabiał. Ja za bardzo też nie mogę jeść, więc daję tak połowę ilości po prostu mleka roślinnego, ponieważ jogurt jest bardziej gęsty, więc żeby nam się to nie zrobiło zbyt rzadkie. I teraz 80 gramów mleka, po prostu dolewam to trochę mniej. Co teraz? Wleję wodę. Akurat wylałam całą resztkę mleka. Ok. Całą resztkę mleka z pudełka, więc nie mam za bardzo co dolać, ale można się poratować wodą po prostu czystą. I zakładamy miarkę i pokrywę. Dalej przekręcamy 15 sekund. 15. I co tu robić? 6, 3, 2, 1. Dobra, mamy to. Właściwie zrobił nam się koktajl. Jest smoothie zielone. Ja sobie troszeczkę tutaj z tych ścianek zbiorę kopystką. Tak się śmieję z tej kopystki, bo podobno wiele osób śmieszy ta nazwa. I teraz, a jeszcze stąd sobie zdejmę. I teraz będziemy dodawać mąkę.
Taruję wagę. Pamiętajcie, że jeżeli nam coś tam wskoczy na tej wadze, to trzeba starować. 140 gramów mąki. Zwykła mąka. Można kombinować z jakimiś zdrowszymi, wieloziarnistymi. Ja robię pierwszy raz, więc wolę zrobić na zwykłej, zwłaszcza że tutaj dziecko ma jeść, a następnym razem może coś spróbuję pokombinować. Idealnie, co do grama, jak przystało na farmaceutkę. 40 gramów cukru. No ja uwielbiam trochę zmniejszać ilości, więc będzie 20. Nie byłabym sobą, gdybym nie zmniejszyła. Dalej. Jedno jajko. Ha! Nie wyjęłam. Tak się przygotowałam, że musiałam iść po jajko do lodówki. I sobie rozbiję o naczynie. Nie robię tego na urządzeniu, ponieważ nie pukamy w urządzenie. Pamiętajmy o tym, że tam jest waga, więc żeby nic jej się nie stało. Właśnie spojrzałam, że jestem trochę rozczochrana, no ale jest sobota rano, także wybaczcie. Łyżeczka sody. No ja daję taką malutką łyżeczkę, bo nie lubię tego gorzkiego smaku sody. Szczypta soli. Proszę bardzo. Dalej zakładamy miarkę, no i teraz nam się to wszystko wymiesza. 10 sekund. Generalnie sprawa jest prosta. No, żadna filozofia, można to zrobić zwykłym blenderem czy mikserem, ale jedna fajna rzecz jest taka, że po prostu przepis mamy tutaj. Ja bawiąc się rano z dzieckiem wyszukałam przepis, przerzuciłam go do Thermomixa, to znaczy właściwie wystarczyło, że połączyłam się z internetem, no i mam już go tutaj od razu w urządzeniu. Także szybka sprawa, no i to jest właściwie ten główny sekret Thermomixa, czyli nie szukamy przepisów po wszystkich platformach, internetach, książkach, tylko wszystko jest tutaj i to jest najfajniejsze. Przełożyć do innego naczynia, zostawić na 15 sekund, 15 minut, przepraszam, a w tym czasie rozgrzać sobie patelnię, przygotować, także ja tak zrobię. Mam tutaj fajne, a rzeczywiście fajne, fajne takie klejące, o, tu widzicie, fajne klejące. Jeszcze się trochę bardziej sklei, jak poczekamy te parę minut. Także ja sobie wszystko przygotuję i widzimy się za chwilę. Witajcie z tej strony. Patelnia już mi się nagrzała. Ciasto mam przełożone tutaj. W międzyczasie sobie posprzątałam. I teraz wylewam. Wszystko mamy w Thermomixie opisane. Ja sobie nawet tutaj zerkam. Mamy wylewać chochelką, napisali, ale ja sobie wyleję po prostu łyżką. Takie placuszki na około 8 cm i należy je smażyć z każdej strony po około minucie na średniej mocy palnika. Mam średnią moc. Mam troszkę oleju wylanego na patelnię.
No i smażę. Pierwsze placki to tak nie wiadomo, jak to wyjdzie, prawda? Tak jak to z naleśnikami. Ale zobaczymy. Dobra. Pierwsza porcja leci. Czekamy, czekamy. No to przekręcamy. Mam nadzieję, że... O, super! Bardzo ładnie się przekręcają. Fajnie się trzymają. Aj. No tak, zawsze wiadomo. Jak ludzie patrzą, to jest trudniej. Okej. Fajne, fajne. Podobają mi się. Nie wiadomo, niektóre ciemniejsze, niektóre jaśniejsze. Trochę mi tutaj nierówno smaży, ale jest nieźle. Jest nieźle. Za chwilę się usmażą, to pokażę Wam z bliska, jak wyglądają. Jak dla mnie już. Zdejmuję. Już mi się tutaj dymi coś. Zobaczcie. Fajne, co? Lecimy z następną porcją. No to kolejna porcja. Nie ma tego jakoś bardzo dużo. To taka porcja, no tak na naszą dwójkę, trójkę, ale myślę, że spokojnie można zrobić podwójną porcję po prostu, z podwójnych ilości. Akurat dla mnie i dla Edzia, akurat tatusia dzisiaj nie ma, no to będzie idealnie. Jakby był tata, to już trzeba by było zrobić podwójnie. Tu jeszcze zostało tak malutko, ale na patelni już nie zmieszczę. Także sami widzicie, ja robię przepis pierwszy raz. Jak następnym razem będę robiła i będziemy chcieli zjeść wszyscy, to zrobię podwójnie. No dobra, i jednego zaczęłam jeść. Zobaczcie. Taki zielony w środku, fajny. Właśnie mi się smaży ostatnia porcja. Powiem Wam, że są pyszne. Dałam już Edziowi i teraz cały czas woła: mamo placek, mamo placek. Zobaczcie, fajne. To są jeszcze z tej pierwszej partii. Te następne są jeszcze bardziej puszyste, zieloniutkie. To może już mi trochę, o, trochę wystygły, to zobaczcie. Jeszcze grubsze. Zarąbiste. Polecam ten przepis, jest naprawdę świetny. Placuszki są pyszne, puszyste, zieloniutkie, jak widać, więc fajnie wyglądają. Te mi się zaczynają już chyba palić, to kończę. Dajcie znać, czy zrobiliście przepis, albo przekręcę je teraz. Jestem ciekawa Waszych opinii. Tak, te już będą ciemne, zagapiłam się, to te będą dla mamy. Bo przecież dziecko mi nie zje takich ciemnych, no i lepiej, żeby nie jadło. Dajcie znać, czy Wam również tak bardzo smakują jak mnie. Jestem ciekawa Waszych opinii i zróbcie zdjęcia i pokażcie mi, jak wyglądają Wasze zielone cudeńka. Do zobaczenia następnym razem. Pa! Tyle mi ich wyszło, plus dwa, które już z Edziem zjedliśmy. Także jak widzicie, jeżeli potrzebujecie dla większej ilości osób albo dla wyjątkowych głodomorów, zróbcie z podwójnej porcji. To nie problem, bo wszystko się w naczyniu zmieści. Myślę, że nawet potrójna się spokojnie zmieści. Także smacznego, kochani, a my lecimy jeść.